Karty będą służyć do monitorowania wyjść i wejść osób uprawnionych, a także jako identyfikatory szkolne, a dodatkowo będzie można je zasilać przelewem bankowym i dokonywać płatności. Istnieje także możliwość zintegrowania kart z dziennikiem elektronicznym lub innym systemem ewidencji uczniów, a także na przykład z biletem komunikacji miejskiej.
Postęp i nowoczesność wkracza do zespołu szkół, bo te rozwiązania, które bank proponuje wraz ze szkołą, w tych kategoriach należy rozpatrzyć, bo przecież to nie tylko identyfikator, który służy kontroli wejść i wyjść do obiektu wszystkich uczniów, ale i również wszystkich pracowników.
Niebawem wszyscy uczniowie otrzymają indywidualne karty prepaid, które będą im służyć za identyfikatory. Niektórzy już mieli okazję poznać ich wady i zalety.
Jak zapomnimy karty, to może być problem, owszem, z wejściem do szkoły, a zalety no to nasze bezpieczeństwo też, żeby obcy ludzie nie wchodzili do tej szkoły. Będą nasze wyjścia liczone, owszem, ale nie wiem, jak dyrektor to wykorzysta.
Ale co, czyli wagary odpadają już zupełnie?
No właśnie w tej kwestii to trochę to przeszkadza. Ale no jeżeli, nie wiem, mi się wydaje, że to też jest taki dobry sposób na to, że to wprowadzili.
Starosta polkowicki zapewnił uczniów, że tradycyjne metody kontroli wyjść i wejść są bardziej rygorystyczne.
Karty płatniczej daje również możliwość. Pamiętam, żeby wejść do szkoły, trzeba było mieć przypiętą tarczę, czy przyszytą nawet tarczę, bo sprawdzano, czy ona nie jest przypięta i pani woźna, czy pan woźny nie przepuścił nikomu. I to był chyba bardziej srogi jeszcze dozorca niż dzisiejszy system elektroniczny.
Projekt finansowany jest przez jeden z banków, który zapewnia montaż systemu, instalację oprogramowania, szkolenia, zamówienia kart i personalizację. W 2014 roku w całej Polsce 50 szkół przystąpi do projektu. W całym kraju podobny system funkcjonuje już w około 150 szkołach.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.